Tak naprawdę to nikogo to nie obchodzi. W ogóle. Naprawdę. To jest coś takiego, że jak powiedział, ja zawsze cytuję, Magda Umer ma takiego męża, e, e, którego wszyscy nazywamy płetwonurkiem, który ma taką czerwoną, który ma fabrykę z czerwonej cegły w Łodzi. No i on się zajmuje swoimi sprawami, jakimiś tam jakimiś samochodami, czy lakierowaniem czegoś, ja nie wiem, nawet się tym nie interesujemy, bo nas to w ogóle już nie interesuje, co oni tam w tej fabryce robią, bo jak on mówi, my jesteśmy mątwy egzystencjalizmu <laughs> i tak dalej.
No to jest bardzo trudne.
I mówi tak do nas: moje drogie panie, teatry to są takie miejsca pobudowane dla takich wariatów jak wy, żeby oni mogli się tam odreagować, ale reszty społeczeństwa to nie interesuje.
No panie Krystyno. No, ja się nie mogę na to zgodzić. Bo może rzeczywiście część się nie interesuje, no ale jak pani idzie po ulicy, to pani widzi, że jest duża część, którą to interesuje. Bo czasem pani chodzi po ulicy.
Nie, oczywiście, że tak, ja żartuję, bo ja nie muszę chodzić po ulicy, bo codziennie do naszego teatru wchodzi co najmniej pięćset osób.
Elity.
Także ja widzę, ale muszę powiedzieć, że ja bywam w teatrze, jak te osoby wchodzą i muszę powiedzieć, że pięć lat prowadzimy te, ten teatr, otworzyliśmy teraz nową scenę i ja po każdej premierze widzę, że to są w kółko wciąż te same osoby. Że tak naprawdę jak obliczyliśmy, że ja, my dajemy każdego tytułu mniej więcej sto przedstawień, a na sali, a to, to, to jest właściwie około dwudziestu pięciu tysięcy ludzi ogląda każdy tytuł. Czyli ja jestem K O dla dwudziestu pięciu tysięcy ludzi. I ja zaczęłam się tak zachowywać. Mówię, proszę bardzo, moj, mo, moje dwadzieścia pięć tysięcy nie widziało jeszcze e, Czechowa. No to niech zobaczy. Już widzieli Czechowa, to teraz im pokażemy komedię. Jak zobaczą komedię francuską, to im robimy Ibsena. Jak zobaczą Ibsena, raz, czasem nam się udaje, czasem bardziej, czasem mniej. Ale a, a raz przyszła do mnie taka, taki transwestyta, artysta, co się nazywa Rafalala i mówi, że chce wystąpić. Ja mówię, super Rafalala, dwa metry, super taki facet. Mówię, Rafalala, występuj, bo nasza widownia nie widziała transwestyty na scenie. I ma spektakl, bo ja się zajmuję jak ktoś, kto obsługuje dwadzieścia pięć tysięcy ludzi i ich potrzeby e, związane z teatrem i tyle.
Burmistrz takiego małego miasteczka teatralnego.
Tak, tak.
No dobrze. I po co?
No, dla przyjemności na razie.
A, czyli to trochę jest taki Colas Breugnon, tylko bardzo zapracowany, który pracuje zamiast się napić.
To mi się przypomina, a mogę opowiedzieć anegdotę?
Oczywiście.
Bo mieliśmy teraz robić spektakl o Kalinie Jędrusik. Ja się bardzo długo przygotowywałam do tego, ale niestety jeden artysta nam odwołał próby i nie mogę tego robić. Przełożył to na przyszły sezon. Ale bardzo długo czytałam o Kalinie Jędrusik różne rzeczy i podobno ona w chałupach wmówiła w jednego rybaka, że on jest Colas Breugnon. <laughs> I rano podobno biegał nad morzem i krzyczał: jestem Colas Breugnon, i już potem nigdy nie wrócił do roli, ani do ryb, ani do pracy.
Biedny dygat, naprawdę.
No, co to jest kontakt z aktorką, co może zrobić?
To ja się odsunę troszkę, bo człowiek musi przetrwać jednak jakoś. Pani Krystyna, ale bo to, to jest jakiś model, który mi się podoba. To znaczy człowiek żyje po to, żeby dobrze żyć i tak się składa, że to dobre życie to nie jest picie, tylko chociaż picie też ma swoje zalety, ale że jest to, jest to praca i, i, i że pani się w tym y, zapamiętuje jakoś, jak rozumiem. Y, ale czy pani sobie y, nie zadaje naprawdę pytania, bo ja już, już raz taki bój z panią Krystyną stoczyłem, jednak posunęliśmy się troszkę dalej, chcę powiedzieć. Mam nadzieję, że nam się dzisiaj też uda, chociaż może sztuka stwardniała, bo też tak bywa, że pod wpływem doświadczenia, prawda, opór się doskonali. Otóż, czy pani nie zadaje sobie tego pyta- takiego pytania, czy to jest dobre?
Ale co?
To co robię? To życie. Yy, czy może można by lepiej? Albo na przykład to, co będzie, bo ja na przykład ta, takie klasyczne pytanie przy modelu Colas Breugnon, prawda, które zadają rodzice takim osobnikom, to jest tak, no teraz się pięknie bawisz, ale pomyśl, co będzie na starość, prawda, jak będziesz chory i stary i tak dalej, prawda.
To znaczy, to są dwie różne rzeczy.
I przy pracy też się można tak zapamiętać.
Ale wie pan, to za późno mi pan zadaje to pytanie, bo ja już jestem stara.
Wie pani.
<laughs> I w ogóle i chora. <laughs> Także, także ja już jakby dalej wiem, jak to jest. Ja rzeczywiście zawsze myślałam, że przyjdzie taki, że przekroczę powiedzmy sześćdziesiąty rok życia i będę już tylko uprawiała róże, chodziła w takim słomkowym kapeluszu po moim ogrodzie i czytała książki.
No bo jak naród, jak naród ma jedną Jandę, to powinno tak być.
No tak, wczoraj właśnie byłam niestety w jakichś różnych rozlicznych moich problemach organizacyjno-finansowych teatru po tej żałobie długiej, bo myśmy odwołali trzydzieści trzy spektakle i niestety był to cios prawdziwy dla naszego teatru. My żyjemy z kasy w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach, więc wyobrażacie sobie Państwo, co to znaczy odwołać trzydzieści trzy spektakle. No w każdym razie mamy zawirowanie w tej chwili dość duże. I byłam, i, na, i, i pan, który decyduje o pieniądzach, byłam w Ministerstwie Kultury i Sztuki, powiedział do mnie tak: ale pani powinna stać na scenie. My chcemy panią widzieć na scenie, a nie pani tu przychodzi jak księgowa. No dziękuję bardzo.
Tylko ja, żeby stać na scenie, to muszę najpierw to zorganizować, jak się okazało. Ja tylko chcę Państwu powiedzieć, że ja odeszłam z Teatru Powszechnego i byłam prawie rok w Warszawie i nie dostałam żadnej propozycji. Nie weszłabym na scenę, gdybym se sama nie zrobiła teatru. Ponieważ żaden z dyrektorów teatrów nie zaproponował mi roli, angażu, nic. Ja przecież ja byłam do wzięcia, leżałam przewrócona na ulicy.
A oni się potykali i szli dalej.
A oni powiedzieli, o, gwiazda jak przyjdzie, to mi zdezorganizuje teatr. Mieli rację.
<laughs>
Tylko, że ja się... Tylko, że ze mną można robić teatr i można na mnie dobrze zarobić, co przekonało się kilku dyrektorów, którzy ze mną pracowali. Ale nikt nie chciał tego dotknąć, bo tacy jacyś jesteśmy. No. Tade, ja się nie porównuję, przepraszam, bo to ja uważam, że Tadeusz Łomiński był naprawdę wielkim, wielkim aktorem. I, natomiast ja spotykałam go wałęsającego się po Warszawie, który mówił, zobacz, ja nie mam żadnej propozycji, marzę o tym, żeby zagrać Lira i nikt mi tego nie proponuje. Wyrzucono go ze wszystkich zespołów w Warszawie, taka jest prawda. Chodził i szukał sceny. I wreszcie musiał Lira zrobić u państwa w Poznaniu i tu umarł na próbie generalnej. Ale jak długo chodził i prosił, żeby zagrać tego Lira w Warszawie. I nikt mu na to nie pozwolił. A jego koledzy, którzy byli dyrektorami teatrów, e, zwolnili go natychmiast, jak zostali tymi dyrektorami z zespołów. Niestety, coś takiego w nas jest. I nic na to się nie da poradzić.
Straszne rzeczy pani opowiada.
No niestety.
Ale może tak rzeczywiście jest. No ale to ja bym wrócił do, jednak do mojego ulubionego pytania.
Po co żyć?
No właśnie. Wstaje Krystyna Janda o tej godzinie, której teraz pani mówiła? Piątej?
No.
Po co?
Żeby żyć.
Ale jak pani się zrywa tak rano, to myśli sobie, o, zrobię jajecznicę, będzie dobrze, albo coś takiego.
A gdzie tam? A gdzie tam? Mam tak, albo sztukę do przeczytania, albo muszę się czegoś szybko nauczyć, albo muszę podejść, odebrać wszystkie listy, które do mnie przyszły w nocy i na nie szybciutko odpowiedzieć, albo jestem w połowie adaptacji i nagle wiem, jak zrobić, jak, jak coś zakończyć, scenę czy coś. Albo e, muszę odpowiedzieć, bo czeka coś do druku, więc trzeba coś tam, nie wiem, do teatru, coś tam napisać, jakieś zdanie czy opis sztuki. No po prostu ja wstaję w konkretnym celu, bardzo konkretnym, a moje szczęście tylko polega na tym, że lubię to robić, co robię. Nic więcej, nie ma w tym żadnej filozofii.